Siema widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Natural. Dzisiaj znajdujemy się na naszej ulubionej stronce, jest to C S G O Skins oczywiście. I co, jeśli chcecie wesprzeć mnie tutaj takiego kota, klikacie sobie tutaj, wpisujecie kod Natural, jeśli macie jakiś inny, to zmieniacie, bo mój jest najlepszy. Dostaniecie dziesięć procent bonusu przy doładowaniu, dwa dziesięć złotego na start. I mega, mega dużo szczęścia oczywiście ode mnie. E, co, jeśli chodzi o giveawaye widzowie, to przez ostatni czas było ciężko z pisaniem komentarzy na YouTubie, bo widziałem to i nie tylko u mnie tak było, nie wiem czy to był jakiś bug czy co, ale teraz już wróciły, mam nadzieję. E, przez co nie było za bardzo losowań. Ja teraz mam trzech wygranych, których mam zapisanych w notatniku, więc teraz wypłacę trzy itemy. Po prostu giveawaye wrócą, jak e, będę mógł rozdać te skiny, czyli pewnie za dziesięć dni. Minie mi trade ban i wtedy wrócą giveawaye, więc na spokojnie. Fajnie, że w ogóle braliście udział, fajnie, że piszecie komentarze, to mnie bardzo cieszy i fajnie, że używacie mojego kodu. Yy, co, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, a ja przechodzę do wypłacenia tutaj kosek dla tych trzech wygranych. Dobra widzowie, a więc te trzy kosy są tutaj wypłacone dla Szymonek, Smoku i Rako, więc yy, jak dostanę trade unbana, to będę mógł je rozdać i od tamtego czasu rozpoczniemy giveawaye od nowa. Także co? Zostawcie łapkę w górę, używajcie kodu natural, suba i oczywiście komentarz, a ja przechodzę do Case Battle'a. Pozdro. Jest ze mną Ciastko od góry, jest również Michał,
Tam.
Siemanko.
jest MIszczu.
Cześć.
Ja zrobię takiego case battle'ka albo da, albo nie da, albo zrobię dygasowego. Zrobię dygasowego, bo dygas umie. I dam tak, dam sobie... Mm,
Ale to, że jak Dygas umie, to nie znaczy, że ty umiesz.
ale mam nadzieję, że da, wiesz, mam nadzieję, że da, tak żeby oddało. Yy, zrobimy sobie tak, za czwórkę, czwórka pasuje.
To jak najbardziej.
Może być, może być natural.
Dobra.
Wiesz?
Proszę bardzo. Yy, zapraszam panowie, zapraszam do
To musi
Na P W mi
giereczki.
bitwę.
wysłałeś. Na P W mi wysłałeś.
No właśnie.
Aha, na P W, dobra.
<laughs> Co za jeleń.
Ja pierdolę, bo, bo ja... Ten nowy T S jest taki ten, ten nowy team, nowy TeamSpeak, ja mam nowego TeamSpeaka, wy macie starego TeamSpeaka.
A, jełopku. Nowy test. Kurwa, jak ty gadasz? A, bo ty jesteś kurwa z Londynu, to masz lepszy.
Nie ma, natural jest nowoczesnym człowiekiem.
Nie, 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 bo musiałem tego formata kompa zrobić. A ogólnie widzowie, no na razie ciężko z pisaniem komentarzy, bo...
Brawo, natural. Brawo.
Aha, fajnie, no zajebiście,
<laughs>
<laughs> Piękny underdog,
kurwa, zajebiście.
No
brawo.
No ale...
naturalek dropnął, to ja też dropnąłem, to chuj.
No ale przynajmniej batelka będzie dobra. E, no co, jeśli chodzi o komentarze, to no nie wyświetlają się czasami. Mam nadzieję, że w tym filmie się wyświetlą, ale jak się nie wyświetlą, no to co mogę zrobić, widzowie, no. Wiecie jak jest.
Co możesz powiedzieć w ogóle, nie?
Coś tam YouTube się buguje. E, i tyle, nie? Co mogę powiedzieć? No, <laughs> został...
Kurwa.
Właśnie, wpadajcie do chłopaków, tam też są fajne filmy. Linki w opisie, zostawcie suba. O kurwa!
O
Kurwa mać!
Co tam
kurwa, ty!
Ja pierdolę.
ciastko? Co tam ciastko?
Ale dał czadu, kur...
To za śmieć jebany underdoga
Dla Michałka albo Grzesia.
O patrz,
zrobił.
Dla Grzesia!
ej, ej, nie, ej, kurwa dla Grzesia!
I dyga zgarnia.
O, dziękuję.
Co za fiplak.
A z pizdy się chapnął, nie? Z pizdy,
Ta.
No, no.
totalnie z pizdy. Dwie ostatnie skrzynki, kurwa i...
Ja totalnie myślałem, że ten...
A ty dygas, niech cię chuj spali.
No jednak umie zrobić moje skrzynki pode mnie, no coś tam umie.
No udało się, coś tam się udało. Pamiętajcie widzowie, tak, darmowa skrzynka, możecie sobie codziennie otwierać, polecam serdecznie. Jak to mówi Ciastko, grosz do grosza, będzie kokosza, no my zrobiliśmy skara dwadzieścia. Ja sobie tutaj to sprzedam na szybko i czekam na batelkę od Dygasika, no zobaczymy co tam sklei.
Wiadomo, że będzie kokosza, stary.
Zobaczymy co tam Dygas sklei, bo Dygas...
Jak będzie kokosza, to na spokojnie, zapraszam.
Dobrze, wbijam już tutaj. O, trójeczka wolna, więc wbijamy.
A.
O, nie zdążyłem.
Kurwa, zajął już pies.
No zajął, zajął, widzę, że tak, białaski, rojalki, procentóweczki.
Białaski, czemu nas obrażasz?
Yy, powiem ci tak, to gąska tak zawsze mówi, więc ja to po gąsce mam, wiesz?
Rasisto?
A, no to, pogo- to masz fajnego tego mentora
No, no
O.
życiowego.
brata, brata, stary, brata.
No, brata.
O! Pucnął się w końcu, kurwa, pucnął się dygas, mamy to notuj.
<laughs>
Brata, którego w dupę harata, wiadomo.
No. Nie, brata, co cię kutasem harata, stary, wiesz?
Jebane geje.
Kurwa, ciastko, ciastko się wpierdolił, wiadomo.
No dobrze.
No ale ja i tak liczę na karambicika.
Teraz, teraz jeszcze ten.
Dobrze, no kurwa Michał jeszcze
Kurwa.
No dobrze, dobrze, no właśnie dobrze, Konrad, bo jak
tutaj zasiał.
Chujowo.
Michał jeszcze, Michał zasiał ziarno, kurwa, zasiał ziarno.
mówisz. Ty kurwa Melino.
<laughs> Dobra, dajcie mi coś na trójkę, kurwa, fajnego, no. Niech ta trójka, kurwa, w końcu wygra coś, bo to tak nie może być.
Nie, no chyba nie wygra, tak szczerze, stary.
Chyba będzie ci pełusz, chyba flacici. O kurwa, no i
O!
Ech.
znowu ten flak jebany, no.
Nie no, dyga się kurwa chapie, nie?
Dygas.
<clears throat> Dygas.
I wypierdalaj.
Dygas.
User was moved out of your channel.
Ty się za, ba za bardzo się kurwa chapiesz, stary.
User was moved to your channel.
Ale stary, no co, co jest?
Tak.
Moja wina, że jest tydzień dogasowy zaczęty?
Ale to, stary, to tydzień myszkowy to jest, a nie dogasowy, stary.
No to tydzień myszkowy, no może być tydzień myszkowy. Jakie chcecie skrzynki, to wam dam coś pod was.
Nie, a zrób coś tak za trzy osiemset, co?
Żebyś przestał oszukiwać na tych herbatkach, wiesz?
Zrób co chcesz, Dygas.
Ja i tak teraz wygrywam, rób co chcesz właśnie, no.
Czaruj. Czaruj, chłopie, czaruj. Byleś nie wygrał, stary. Byleś nie wygrał, bo się kurwa...
A do tego nie mogę obiecać, tego nie mogę obiecać, ale zapraszam.
Się tak trzymasz tego koryta tymi pazurami, stary, że się nie chcesz kurwa puścić.
No nie odpuści, nie odpuści, stary.
Nie, nie chcesz się kurwa puścić.
Pazurem brudnym się złapał, kurwa, i trzyma, nie?
No. Dokładnie tak, no. Zobaczymy, zobaczymy.
Ja do kuchni skoczę szybko tylko, chłopaczki.
Dobra, luzik. Kurwa, dy, Dygas flak jebany się z pizdy chapie, no ja nie mogę w to uwierzyć, nie?
<laughs>
Pizdy się chapie, ojejku, jejku, ojejku, jejku, jejku.
Fla, flacici, flacici. <laughs> Dobra, Dygas, no mam nadzieję, że teraz zrobiłeś jakiegoś kota, żeby tutaj zgarnąć coś, stary, na tego trójaka,
Ojejku, jejku, jejku.
Pizda Alibaba, ta?
nie?
Tak zwany.
No, ali pomagali, stary, ali pomagali, nie? Dobra, Michał chyba, nie? Wiadomo, kurwa, Michael G. Poszedł po herbatę, kurwa, i jeszcze to wygrał, czy tam kawkę. Jeszcze ten flak.
O, nie, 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 bo mówiłem, teraz wygrywam.
No nie wiem, ciastko.
A wygrywasz teraz? No dobra, jak teraz wygrywasz, stary, to... No i ten famas. Tragedia, kurwa, tragedia, widzowie, nie?
Co underdoga było ci zrobić?
No było, no było mi zrobić underdoga, stary.
Nie, żadnych underdogów, wygrywamy.
To jest, bitwa mi się zbugowała.
No na razie, kurwa, jest ciasko.
Nie, Michał.
Nie, Michał kurwa droższego sprzeda w końcu.
Daj coś, kurwa, jakiegoś kota. Proszę,
Moje,
I mi się
proszę.
moje, moje,
Starczy.
zbugowało tej.
moje.
Ja pierdzielę, nie wierzę.
Nie! Czemu to gówno poleciało za pięć dych?
Nie wierzę.
Bitwa nie leci tej.
Każdy był tak blisko, a jednak psisko wyszło, no.
Ale się chapią w
Kto wygrał?
Ty wygrałeś, ty wygrałeś.
dwójkę, kurwa.
A bo mi właśnie państwo nie pokazało niestety. Ile mam?
Michał, coś za, za...
O kurwa, ale pieniędzy ty!
Coś za trójeczkę, coś za trójeczkę, żeby tak, no bo, żeby za szybko nie skończyć odcinka, bo to kurwa jest...
Dobra, dobra. A ty lubisz szybko kończyć, to chłopak mówił.
Nie, no dawaj, zerujemy murzynka, kurwa, jedziemy z nim.
Jest fisz, jest kurwa fiflak, kurwa, panowie, fiflak jest gruby. Dygas kurwa się wpierdolił tą łapą, kurwa, <laughs> i nie chce wyjść, kurwa, z tego tego.
Potężny dygas.
No, a mysz...
Tu dałem, ale tych dałem dużo, bo ona lubi dać, ale trzeba ją trochę rozmasować, te starterki.
Dobra, to jak trzeba rozmasować, to mam nadzieję, że mi
To ty
To mnie to nadaje.
się, mam nadzieję, że mi się uda rozmasować, stary,
umiesz, to ty umiesz, kurwa.
Natura to topowy masażysta przecież.
wiesz? <clears throat> Dobra, niech coś rzuci, niech coś rzuci, kurwa.
No prącia masuje.
Aj, ominęło mnie, no trudno.
Prącisław, ty masz ksywę, nie? Prącisław kaktusowy.
Kądzisław, Kądzisław, wiesz?
Prącisław, od prącia.
<laughs> Ja pierdolę, ten kaktus też jest mocny, kurwa.
Będziesz być ambasadorem klubu, nie? Jak nie będziesz, to ja nie wierzę w miłość.
Ale mnie tam nigdy nie było, stary, to
<laughs>
To
to, to
No, wiadomo.
będziesz!
Słuchaj, tam Dygas urzęduje, Dygas tam urzęduje. Ja tam jestem, wiesz.
On cię tam chłopaków na, nagania.
Wiesz co? Ale wiesz co, to jest już, kurwa, naprawdę żałosne, człowieku.
<laughs>
Ludzie, kurwa, wypisują, co ty tam odpierdalasz w komentarzach, a ty, kurwa, wpierdalasz się, że to ja tam
Da, i się wypiera dalej, nie?
No, to jest mocne akurat, że ci ludzie to tam piszą.
chodzę. To jest żałosne, kurwa, akurat.
Dobra, Dygas Orionik.
Teraz widzę, pokażemy zdjęcie z klubu, które Słowik wysłał. Co robisz tam w klubie?
A to na, na Discordzie mogą sobie zobaczyć, na Discordzie.
To na Discordzie niestety na odcinku nie możemy pokazać, bo spadnie nam kurwa ten, spadnie kanał.
Właśnie, widzowie, za-, zapraszamy na Discorda, który również jest w opisie. Na wspólny, bardzo fajny, polecamy serdecznie. E, kurwa, no jest lipa, nie? Jest pizdeusz, że tak powiem. Dygas tutaj chapnął się. No teraz musimy się odkuć, widzowie. Cokolwiek, kurwa. Ciastko, chyba
Nie odkuję się.
Nie, no nie,
ciastko.
Ale żaden starterek nie wyleciał, nie?
no ja coś tam dostaję, ale to...
Proszę oddać Jessy jakieś oplute.
Tak.
Kurwa, i tutaj też lipa.
I teraz tutaj w ametyście mi robi ten Dopplerek Ultmanik.
Proszę, ametyst, kurwa,
Ten co
Metyścik zmieni
rzuć jakiegoś noża.
wyskoczył jak Filip z konopi, kurwa
wszystko.
Ja pierdolę, i
ciastka.
O, dobrze, chociaż tyle, ale słabiak.
ciasteczko, ciasteczko. Słabiak?
Ale dobrze, bo teraz mogę zakręcić przynajmniej.
No, zakręć, stary, coś, zakręć. Nie wiem, kurwa, za czwóraka.
Na czwóraka.
Zrób, zrób jak uważasz, tak żeby było dobrze, <laughs> stary. Dobrze, no, wiadomo, no, tak żeby można było się schapać.
No, jakby było dobrze, to okej.
Bo mi tu zostało ile? No, jedenaście kantów, jedenaście kantów mi zostało, panowie. Dobra, to jeszcze sprzedam. dwanaście, dwanaście, więc tak z trzy bitewki jeszcze bym pyknął.
Dobra, wierzę w tego trójaka, no może w końcu coś odda, kurwa.
Kurwa, no nie dało się usiąść.
Może w końcu, kurwa, coś odda ten trójak, nie?
Natural, ty jesteś dzisiaj skazany na porażkę.
No, powiem ci tak. No kurwa, mam nadzieję, że teraz się chapnę. Ale nadzieja jest matką głupich.
No właśnie, no właśnie.
A?
Znaczy ja w to wierzę, kurwa.
No wiesz.
Wierzę w to. Wierzę w to. Ciasteczko zrobił.
Kubi Jawadobi to cię zrobił, ty chuju.
<laughs> Ciasteczko zrobił pode mnie.
<laughs>
Pode mnie zrobił. Ptyś zrobił pode mnie.
Tak? Ciasteczko zrobiłeś pod niego?
No, Ptysiek zrobił pode mnie, kurwa, jest w porządku.
Ja nie zrobiłem pod niego, to przegrywa ty.
Pode mnie zrobił, pode mnie.
<laughs> No to chuja masz, chuja masz, człowieku, chuja
Tak? <laughs> Co?
Zaraz zobaczysz, to pod niego tylko te
jesz, chuja masz.
<laughs> Rzuć jakiegoś glapsa, kurwa.
najtańsze skrzyneczki były, patrz. Pod Dygasa już jest,
No, już go bierzemy,
O
widzisz?
kurwa.
nie, kurwa, tur, turtla, kurwa, dyga zrobił, kurwa.
Turtla dropnął, turtla.
Jeszcze kutas
Dobra.
Turtlaka.
dropnie tego, karambita, zobaczysz.
No pewnie drobny karambita, bo kurwa coś...
Oczywiście, że dropnie. O, turtla dropnął.
Ja pierdolę.
Doktor Fiut Dygas,
O, znowu turtla.
Już
kurwa.
Turtla.
odlatuję, dobra, daj tego karambita, kurwo jebana, no. Albo M dziewięć chociaż, M dziewięć, cokolwiek, kurwa.
No da na czwórkę. A bym może... O, korek analny, który ci nie
No korek analny to ma w
O!
starczy.
piździe korek, ale i tak
A,
No w piździe to
Starczy mu.
starczył.
no
I tak, i tak
dałeś, kurwa, co ty myślisz?
wiadomo.
starczył, kurwa, to też jest mocne.
Jeszcze ktoś go ruchnie na końcu, zobaczycie.
No, no pewnie tak, pewnie tak.
Dobra, dziewiąteczka teraz.
Ja
Eee, mówiłem,
O!
pierdolę, nie, nie!
mówiłem, że ktoś go ruchnie na końcu, idealnie, kurwa.
Mówiłem, że nie pod ciebie.
Nie, kurwa, trójak dzisiaj nie oddaje.
Bo ja nie robię bitew, ja nie robię bitew pod psa, stary.
Dobra, rób za czwóreczkę, rób za czwóreczkę, stary, przed laściaka i zostanie mi czwóreczka, jak nie wygram i tyle. Ale trójak dzisiaj, pff, nie wiem, kurwa, zasadzone jest to miejsce, powiem wam.
Zasad zasadzone?
<laughs> No, zaczadzone, dokładnie, już nie mogłem, kurwa, się wyślinić, stary.
Zasadzone, kurwa, chyba.
<laughs> Nie wiem, nie wierzę, kurwa, że ten trójak tak...
Dobra, coś takiego zakręcę.
Wielka muffinki dietetyczne, ty, kurwa.
Jak?
Wchodzą nawet.
Dobra, natural masz be or not to be tak zwane, wiesz?
Dawaj, kocurze, ale zrobiłeś za czwóraka?
Ale on jest bi przecież.
A jest be.
Ja nie jestem bi, a ktoś się wie...
On, ty byś chciał być bi.
Ktoś się wjebał na trójaka.
Aha. No
<laughs> Ciekawe
Dobra.
to od was.
kto.
Ty byś chciał być bi, a jesteś zwykły ten, nie?
Michaelos. Człowieku, ja jestem hetero.
<laughs> Wiadomo.
Hetero, stary. No.
Wiadomo, małe, małe kłamstewka dalej uskuteczniane.
Wczoraj wychodziłeś z urodzin, kogo to były?
Tak, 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 tak.
Sandry? Nie?
No.
Grzesia w sumie, tak?
Tak.
Grzecha i Sandry, no.
No. To szedłeś i wychodząc, klepnąłeś mnie w fiuta.
No bo to było moje alter ego, stary.
A.
Po pijaku.
To jesteś bi jednak.
<laughs> Nie, ja jestem stary hetero.
Jesteś bi, jak to się bi, jak to nazywa ta choroba?
Full, fully.
W, bi, bibiegunowy jesteś.
Bipolar, bipolar, kurwa. I teraz na trójaku rzuca, wiadomo, nie?
O. Mówiłem, mówiłem.
Wiadomo. No okej, może być, może być, w porządku, w porządku, w porządku.
I teraz karambit dla mnie i tyle.
Ale my też jest syneczku.
O.
<laughs> A ten las to jeszcze procentówka, tak?
Pewnie jedna procentówka.
Ciuchu. Ciuchu, ciustek.
No to są jedynki, a ostatnia trójka jest.
No, no i gitara. Dobrze,
Z jedynek tak dało?
O kurwa.
lepiej, może być, może być.
Dobra, karambit z tego jest już w domu.
No ale to patrz, spokojnie. Ostatnia jest trójeczka. I tutaj patrz, zaraz jak zakręci.
Dobra, dla Dygasa kor, korson analny, na spokojnie.
Patrz, Michał, teraz ci leci ten, yy, Doppler.
<laughs> Za dwa i pół.
Doppler, no.
Dobra, dla ciasteczka
O chuja dupa.
Kurwa.
też koras. I proszę teraz dać karambita jeszcze na dwójeczkę i będzie w porządku. Dobrze.
Kurwa, wypłakał
Idealnie,
Kurwa.
se pies,
Ej, ale wypłakał,
idealnie.
wypłakał se.
jednak jebać tą trójkę.
Wypłakał sobie, wypłakał. Dobrze, dobrze, to mi się podoba.
Otwórz jakiegoś konkretniaka na koniec.
Konkretniaka na koniec? No dobra.
Ale to było naprawdę wypłakane, nie? Takie typowe wypłakanie, kurwa.
<laughs> No było, było, oczywiście, że było.
Ja mam czternastaka jak coś, więc...
Ale to zrobimy mniejszego, bez przesady, to tam na spokojnie. Dobra, zrobi się tak, tak. To się jeszcze da. Dobra, jeszcze. Za ósemę wam pasuje?
Jak najbardziej.
Dobra, jak za ósemę
Może być, no.
Nie wiem, pomyślę.
pasuje, to ok. Utwórz. Proszę bardzo, panowie, zapraszam.
Znaczy, że kurwa, jak jest underdog jak chuj.
No sto procent,
Wiadomo, że jest under... <laughs> Wiadomo, że jest...
Może nie.
kurwa.
Ja lubię, lubię underdoczki, lubię. Ale dobrze, udało mi się wypłakać jedną zajebistą bitwę. No w końcu coś, kurwa, trzeba było zmienić tego trójaka.
W końcu coś, w końcu coś.
Dobra, dla Dygaska rzuca, to mi się podoba. Bardzo dobrze.
Rzuca w chuj ci powiem, nie?
Bardzo dobrze. Dla ciasteczka... Nie no, za sześćdziesiąt sześć, kurwa. A mogło być za czterysta.
Za sześćdziesiąt sześć, kurwa, co to ma być?
Mogło być za... O kurwa, wiadomo, wiadomo,
O dobra, zajebiste tam, kurwa.
Wiadomo.
wiadomo.
Chciałeś manipulować, to masz manipulację.
Niech...
Chciałeś, to masz.
Ale wam coś da, spokojnie. To był ostatni taki item mocny, który mi... O, dobrze, ciasteczko już się chapie. Very good.
I Modygas wygra.
No, mimo też.
Taka predykcja.
Mimo też. Bo Dygas się nadaje do wygrywania właśnie.
Nie no, Dygas już się za bardzo nachapał.
Jednak ciastko, jednak ciastko.
Dygas się za bardzo schapał. Dobrze.
Nie, Dygas to zgarnia.
Tak? Nie, to by karambit wypada, albo holsz trzy procentówki.
No. Ty z chuja spadłeś, o, za osiem stówek, za dziewięć.
Kurwa mać!
Już za bramę. O kurwa.
No.
Kurwa, roczyczaka.
Tako, tako. Dobra, dawaj, Dygas, dropnij.
Dobra, zjadłem już.
Kurwa mać,
Ale Dygas,
Kurwa.
jebany nóż!
Kurwa, i to super.
ale Dygas nie umie.
Zobaczycie, ciastek to zgarnia.
Dygas,
No ja to mogę zgarnąć, ale to zobaczymy, co tu, kurwa.
Ciasteczko?
Dygas nie umie zgarnąć.
Dygas nie umie. Dobra, i teraz leci dla Dygasa, dla ciasteczka i jesteśmy w domu. No nie no, dla Michała koniecznie.
O, dla Michałka.
For
A nie popierdoliło
Proszę, kurwa.
Michael, for Michael.
to bitwę ogólnie, nie?
Uff.
To trójki są?
Ta. Niech rzuci, kurwa, jeszcze coś.
Niech rzuci dla Murzynka na podbitkę.
Dla Dygaska, dla Dygaska i dla ciasteczka hol, kurwa.
Rysia będzie mówił.
Nie
Nie no,
O kurwa, Dygas
będzie,
holik, holik dla
Hol,
dropi hola i chuj.
Dygasa.
by musiał pierdolnąć.
Holik dla Dygasa.
Obojętnie co i tak dropnie innego niż naklejka.
Kurwa, daj Dygas.
Dobra. No tak.
Michał, no dobre predykcje miałeś, no dobre predykcje miałeś na początku.
Tako, tako.
No widzisz, ja potem zmieniłem, ja zawsze za pierwszy raz myślę lepiej, a druga mi się chujowa.
Y,
Zawsze idźcie za pierwszą myślą.
ale co, jedna bitwa wygrana, ale fajna bitwa wygrana, wypłakałem sobie. I co widzowie, pamiętajcie, używajcie kodu Natural, zostawiajcie komentarze, jeśli oczywiście możecie, wpadajcie na Discorda, do chłopaków i to było na tyle, panowie, dzięki, pożegnajcie się, nara.
Siemanko.